Szpany, graby, kryć pazury, trzymaj fason swój jak śpić.
Drogi nasze, ta joj śpiewaj, Lwów nasz Lwów, ta reszta pit. Kochaj, braci, fajno, lwowski kubiet rój. Lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój.
Lwów był miastem właśnie typowym, instruktażowym powinien być miastem, jak kultury się mogą mieszać.
Naprawdę Lwów to jest miasto, które kocha muzykę. Kocha muzykę różną, tak? Poważną, jazzową, operową.
Czy jest na świecie taka stacja kolejowa, gdzie ja by mogła kupić bilet do Lwowa? Czy jest na świecie taki pociąg beztroski, który by zawiózł mnie na dworzec lwowski?
Dla muzycznej historii Polski Lwów był miastem zupełnie wyjątkowym i rzeczywiście zarówno pod względem rozwiniętego życia muzycznego, jak i liczby wybitnych osobistości.
Ja na stojąco mogę jechać, mogę w tłoku. Niech tylko wiem, że z okna ujrzę napis Lwów. Ja mogę tydzień, miesiąc, nawet i pół roku, byle dojechać, byle móc go ujrzeć znów. Ten lwowski dworzec mój, ten lwowski tramwaj, ach, żeby to było raz na jawie, a nie w snach.
Lwów był niesamowitym miastem przez to, że był miastem na rozdrożu. Był miastem, gdzie krzyżowały się niesamowicie kultury. Był miastem na szlaku południowym, czyli z Węgier, z wszystkich krajów śródziemnomorskich wręcz i dalej, aż do Turcji, szlaki wina, szlaki przypraw, szlaki tkanin, kupiectwo niesamowicie mocne. Od wieków to krążyło i mieszali się ludzie. I również miasto Lwów to był przykład tego wymieszania kultur niesamowite. I ci wszyscy ludzie wnosili swój dorobek, swój sposób myślenia.
Oczywiście do przedstawicieli życia muzycznego Lwowa należeli reprezentanci różnych narodowości. We Lwowie mieszkali Polacy. Od końca XVIII wieku pojawiała się ludność niemieckojęzyczna, coraz bardziej liczna. Było bardzo wielu muzyków pochodzenia żydowskiego. Byli muzycy narodowości ukraińskiej, z tym, że muzycy ukraińscy stanowili często odrębny krąg towarzysko-kulturalny, mieli swoje własne konserwatorium.
W związku z tym, że ten miasto jest i geograficznie, i historycznie niesamowicie związane z Polską, z polską kulturą, odpowiednio i z polską muzyką, to we Lwowie dużo jest polskiej muzyki. I tak było, tak jest i miejmy nadzieję, że tak będzie zawsze.
Było bardzo wiele we Lwowie salonów, w których uprawiano muzykę. W XIX wieku bardzo znane miejsce mieściło się w kamienicy na rynku pod numerem drugim, tak zwana kamienica Bandinellich. Mieszkała tam Leonia Wildowa razem z mężem. Leonia Wildowa była pianistką, uczennicą Karola Mikulego, czyli uczennicą ucznia Fryderyka Chopina. Bardzo często organizowała tam spotkania towarzyskie z udziałem właśnie Karola Mikulego, z udziałem poety Kornela Ujejskiego. Także możemy sobie łatwo wyobrazić, że idąc we Lwowie po rynku w XIX wieku z okien tej kamienicy właśnie brzmiała muzyka Chopina. Takich salonów było bardzo wiele.
Lwów mógł wspaniale się rozwijać dzięki właśnie wchłanianiu obcych kręgów, no i tego, że przyjeżdżali tam i pokazywali nowinki artystyczne. Najwięksi wirtuozi świata, Kalkbrenner i orkiestry wręcz i wielu kompozytorów przyjechało i specjalnie pisało na zamówienie. Skarbka, który był mecenasem kultury, a jednocześnie zajmował się teatrem.
W XIX wieku i na początku XX wieku Lwów był wyjątkowo ważnym miastem dla polskiej kultury muzycznej. Stanowił dość ważną konkurencję dla Warszawy. To były dwa takie najważniejsze miasta dla polskiego życia muzycznego, które wzajemnie się uzupełniały, wzajemnie się inspirowały.
W pierwszej połowie XIX wieku zarówno we Lwowie, jak i w Warszawie powstały dwa wspaniałe gmachy. Gmach Teatru Wielkiego, w którym się znajdujemy, który został otwarty w 1833 roku, a niecałą dekadę później, w 1842, powstał Teatr Skarbkowski. Teatr Skarbkowski był największą inwestycją budowlaną Lwowa pierwszej połowy XIX wieku, z salą na 1500 widzów. Tak naprawdę obydwa teatry miały porównywalną widownię, mimo że Warszawa była miastem ponad dwukrotnie większym.
Biedne serce twoje. Ledwie nie pękło, nie wyskoczyło, niebodze. Ach, Jontku, Jontku, na co ci było trapić mnie srodze?
W XIX wieku i w pierwszych dekadach XX wieku żaden polski muzyk tak naprawdę nie mógł we Lwowie nie wystąpić. To było właściwe dla tego ośrodka i pokazuje jego ponadlokalną rolę jako tak naprawdę, mówiło się, muzyczna stolica Polski, jeżeli chodzi o Lwów właśnie przed pierwszą wojną światową. W 1900 roku powstał we Lwowie nowy gmach Teatru Miejskiego, znanego także jako Teatr Wielki, który stanął nieopodal Teatru Skarbkowskiego. Była to kolejna wielka inwestycja miasta, bardzo ważne wydarzenie, otwarcie teatru. Bardzo wielu śpiewaków śpiewało zarówno we Lwowie, jak i w Warszawie. Taką postacią łączącą obie sceny była chociażby Janina Korolewicz-Wajdowa. Dyrygentem lwowskiej sceny operowej przed pierwszą wojną światową był Ludomir Różycki, bardzo znany kompozytor, związany również z Warszawą. Pierwsza jego opera, Bolesław Śmiały, miała prapremierę we Lwowie. Za to różne inne opery grywane były też w innych miastach Polski. Znana była na przykład w międzywojniu opera Casanova. Lwów był miastem, w którym wyjątkowo dobrze przyjęta została muzyka Młodej Polski. I to nie było zjawisko powszechne.
Lwów ma kilka takich stałych pozycji muzycznych, bez których lwowianie sobie już po prostu nie wyobrażają życia i na które przyjeżdżają często goście, tak żeby odwiedzić Lwów, zwiedzić Lwów i być na tych festiwalach, na tych koncertach. Taki festiwal, taka pozycja artystyczna, koncertowa w Lwowie to jest festiwal Odkrywamy Paderewskiego. Jasne, że Paderewski to jest postać bardzo ważna dla historii Polski. Wspaniały kompozytor, wybitny polityk, niesamowity pianista. Charyzmatyczny człowiek, przepiękny mężczyzna. No i organizatorzy tego festiwalu postanowili sobie zrobić festiwal, na którym by na jednej scenie mogli stanąć muzycy z Polski i z Ukrainy. Oczywiście na pierwszym miejscu jest Paderewski, ale nie tylko. Nie wyobrażam sobie Lwowa z syrenami, zasłoniętymi pomnikami i oknami. Chcę, żeby to było zawsze miasto rozśpiewane, uśmiechnięte, tak jak było zawsze, żeby rozbrzmiewała muzyka na scenach, na ulicy, a przede wszystkim w sercach ludzi.
Trudno choćby wymienić wszystkie ważne dla muzycznej historii Lwowa instytucje, osobistości i wydarzenia. Jedno jest pewne, była ona bogata, barwna i pełna wynikających z wielokulturowości różnic, a nawet kontrastów, które właśnie w tym mieście w absolutnie wyjątkowy sposób przeplatały się i uzupełniały. I tak jest do dziś, a mieszkańcy Lwowa też niezmiennie udowadniają, że kochają muzykę i nawet trudne czasy wojny tego nie zmieniły.